Witam się z Wami w tym odcinku, taka radosna, ponieważ jest to już dwudziesty odcinek z całej serii Co jem w ciągu dnia. Ale co, nie będzie się on różnił niczym praktycznie od wszystkich innych odcinków. Będzie równie pysznie, równie prosto jak zawsze. Dodatkowo dzisiaj zrobimy sobie trochę niższą kalorykę i postaram się, aby wszystkie posiłki były bardzo lekkie. Mam ostatnio uczucie takiej ciężkości. Nie do końca stosuję się do diet, do trzymania kalorii w ogóle, no bo jest lato, jest u nas moja siostra, więc pozwalamy sobie na jakieś tam grzeszki. Dlatego dzisiaj potrzebuję takiego wyluzowania i będzie bardzo lekko, ale równie smacznie. I co? I dłużej nie gadam. Zostawiajcie łapki, zostawiajcie suby, piszcie komentarze, czy lubicie tę serię i lecimy z tym filmem.
Na śniadanie proponuję nic prostszego jak skyr wysokobiałkowy z owocami. U mnie będą to truskawki i jedna nektarynka. Ostatnio pokochałam takie proste i szybkie wersje śniadaniowe. Nie zadbałam jedynie o tłuszcze w tym posiłku, ale uzupełnię je na pewno w kolejnym. Skyr przekładamy do miseczki, owoce myjemy, kroimy, podajemy wszystko razem i gotowe. Zdążyliśmy wybrać się na krótką przejażdżkę na rolkach. Gdy jeżdżę sama, jestem bardziej efektywna i robię dłuższe dystanse, ale czasem fajnie pojeździć z kimś.
Na rolkach pojeżdżone. Zrobiliśmy dzisiaj około pięciu kilometrów. Nie jest to dużo. Ja sama robię dwanaście piętnaście kilometrów, niecałą godzinę. No ale dzisiaj nie byłam sama, dzisiaj byłam z moimi towarzyszami. Dzięki nim mieliśmy ten urywek zjeżdżenia, który na pewno widzieliście. Teraz jedziemy w pewne miejsce załatwić pewną rzecz. Sprawa załatwiona, kupiliśmy lody ekipy. Słyszycie, jak bulgocą? Ale to jest śmieszne.
Bulgocą?
No tak, strzelają, no.
Strzelają.
Mamy lody, także to jest mój kolejny posiłek dzisiaj. W sensie, wiecie, to mi dostarczy jakichś tam kalorii. Napiszę Wam, ile ten lód miał kalorii. I co, jedziemy do domu. Może zjemy coś na obiad i... I co? I będziemy dalej sobie spędzać ten dzień. Filmik z kupowania lodów ekipy będzie na TikToku.
Przy obiedzie zatęskniłam za greckimi klimatami, więc obiad będzie bardzo w greckim stylu. Będą to smażone kawałki kurczaka podane z frytkami pieczonymi w piekarniku i z dużą porcją greckich tzatzików. Przygotowanie tzatzików jest naprawdę proste, ale mimo wszystko pokażę Wam, jak ja je przygotowałam. Dużą porcję ogórków starłam na grubych oczkach na tarce i dalej przełożyłam je do ściereczki, aby odcisnąć całą wodę zawartą w ogórkach.
Przełożyłam do dużej miski, dodałam skyr oraz jogurt naturalny. Można użyć jogurtu greckiego lub specjalnego jogurtu do tzacików, ja jednak takiego nie miałam. A wszystko posypałam przyprawą specjalną do tzacików. Można by dodać jeszcze czosnku, ale ja z tego zrezygnowałam, ponieważ ta przyprawa ze sklepu jest bardzo mocno czosnkowa. Wszystko ze sobą mieszam. Jak widzicie, u mnie wyszło naprawdę dużo tych ogórków. Myślę, że byłoby lepiej, gdyby było odrobinę więcej jogurtu. Zabieram się za przygotowanie kurczaka, a jego przygotowanie jest naprawdę banalnie proste, ponieważ usmażę go jedynie w ulubionych przyprawach na patelni. Ja użyłam dwustu gramów mięsa, ponieważ jadła ze mną moja siostra. Kurczaka kroję w kostkę i przyprawiam pieprzem ziołowym, różnymi rodzajami papryki i odrobiną soli. Wszystko smażę na oliwie z oliwek i podaję z przygotowanymi wcześniej tzatzikami i upieczonymi frytkami. Na podwieczorek wpadło coś bardzo prostego, co jednak nie było aż takie oczywiste. Jako pierwszy przygotowałam mus z moich dwóch ulubionych owoców, czyli z truskawek i mango. Umyłam sobie truskaweczki, dałam wszystko do blendera, zblendowałam i następnie uzupełniłam to właśnie o mango. Moje było bardzo dojrzałe, więc cały mus był bardzo, bardzo słodki. Ja nie użyłam do tego żadnego słodzidła, uważam, że moje owoce całkowicie tego nie potrzebowały. Można jednak dodać jakiegoś białka albo właśnie czegoś na osłodę. Następnie do tego pięknego musu, bo jego kolor jest naprawdę zaskakujący, zjadłam sobie serek camembert, ale lekki. Do wszystkiego weszła brzoskwinka i było to połączenie idealne. Kolacja to chyba najbanalniejszy posiłek z całego tego filmu. Szczerze mówiąc, chciałam, żeby było bardzo prosto, bardzo szybko, bardzo lekko. Zwykłą pszenną bułkę posmarowałam sobie odrobiną masła i podałam ją z moimi ulubionymi dodatkami. Chciałam, żeby znalazło się w tym posiłku chociaż trochę warzyw, więc była to głównie sałata i pomidor. Wszystko o białko uzupełniły gotowane na twardo jajka.
Choć ten posiłek wydaje się być banalnie prosty, to czasem takie najprostsze rozwiązania są najsmaczniejsze i to właśnie na nie mamy największą ochotę.
Okej. Dzisiejszy odcinek dobiega końca. Ja zabieram się za kolację. Dzisiaj miałam mega ochotę na owoce. W kilku posiłkach aż się pojawiały. W sumie w dwóch, ale w dużych ilościach. Teraz mam trochę warzywek. I co? I wpadł też mały grzeszek w postaci loda ekipy. Ale było warto. Eee, I co? Łapkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że przepisy Wam się podobały. Do zobaczenia. Cześć!